Firma Bednarek, autoryzowany dealer Skody. Nasze salony w Łodzi i w Dobroniu od kilkunastu lat oferują profesjonalne usługi w zakresie sprzedaży i serwisu samochodów czeskiej marki. Zapraszamy zarówno klientów prywatnych, jak i właścicieli firm. Małe miejskie auta są coraz modniejsze. Na ten powszechny trend nie pozostała obojętna Skoda, która od 2012 roku proponuje swoim klientom model Citigo. Miniaturowe auto rodzinne występuje w wersji 3 i 5-drzwiowej. Długość karoserii nieznacznie przekracza 3,5 metra. Niewielkie gabaryty połączone z dobrą zwrotnością ułatwiają manewrowanie na zatłoczonych parkingach. Zakupy i weekendowy ekwipunek zmieści 251-litrowy bagażnik, który po złożeniu oparcia kanapy zwiększy swoją pojemność do 951 litrów. Wnętrze zaprojektowano z dużym naciskiem na funkcjonalność. Kabina została wyposażona w wiele praktycznych schowków zdolnych pomieścić nie tylko drobne, ale i nieco większe przedmioty. Odpowiednio wyprofilowane fotele są komfortowe. Do napędu przewidziano trzycylindrowy silnik o mocy 60 lub 75 koni mechanicznych. Mocniejszy wariant rozpędzi lekki samochód do 170 km na godzinę i spala średnio niewiele ponad 4 litry. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zakupem Skody Citigo lub jazdą próbną, zapraszamy do salonów Skoda Bednarek w Łodzi i Dobroniu.